Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator szesnaście na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbieraniem kukurydzy na sieczkę. No i będę zbierał w taki sposób, że zatrudnię tutaj pracownika. No i on będzie tą kukurydzę kosił, a ja obok będę jechał ciężarówką z przyczepą, więc y, zatrudnię sobie tutaj pracownika, niech jedzie. No i ja przesiadam się do ciężarówki. No akurat ta naczepa ma bardzo dużą pojemność, więc nie będę musiał jechać aż tak często, żeby odwozić tą sieczkę. Ciekawe, czy nawet uda mi się zebrać tą sieczkę z tych dwóch pól do tej jednej naczepy, czy będę musiał jechać ją opróżnić. <clears throat> Okej, teraz sobie tutaj nawrócimy. W sumie to trochę dziwnie ta sieczka leci, bo ona leci tak bardziej w bok przyczepy, a nie do przyczepy, ale najważniejsze, że się napełnia przyczepa. Okej, widzę, że chyba jeszcze jeden przejazd został na tym polu i zaraz pierwsze pole będzie już zebrane. Okej, złapiemy tą przyczepę, okej. Możemy jechać i tu chyba już widzę, że jest ostatni przejazd. No i z tego jednego pola mamy trzydzieści trzy procent wypełnienia naczepy. No więc teraz wezmę, przestawię pracownika na kolejne pole.
Ale widzę, że gdzieś tu zniknęła opcja zatrudnienia pracownika, chyba że musi być naczepa obok tej sieczkarni, więc podjadę sobie z naczepą. No i zobaczę, czy będę mógł zatrudnić już pracownika. Dalej nie widzę opcji zatrudnienia pracownika, więc zobaczymy. Może z drugiej strony pola muszę podjechać. Hmm, dziwne, że nie mogę zatrudnić pracownika, więc chyba będę musiał pod, przyjechać tutaj z przyczepą i samemu kosić tą kukurydzę. A nie, jednak pojawiła się opcja zatrudnienia pracownika, więc zatrudnimy go sobie. Nie wiem, czemu wcześniej to zniknęło, ale okej, niech pracownik tutaj jedzie. No ja będę jechał obok niego z naczepą i zbierał tą sieczkę. No okej, został już chyba jeszcze ostatni przejazd. No i zaraz pojedziemy sobie wysypać tą sieczkę, no i widzę, że trochę tej sieczki jest. Ale nawet chyba się nie uzbiera pełna naczepa.
Okej, cała kukurydza już została zebrana. Mamy siedemdziesiąt trzy procent wypełnienia naczepy i pojedziemy sobie teraz to sprzedać. Na szczęście biogazownia jest bardzo blisko, więc nie musimy daleko jechać. Chociaż i tak ta ciężarówka, y, jest, y, bardzo szybka i można szybko transportować różne towary. Wysypiemy sobie tutaj tą sieczkę, bo to już jest trochę jej nasypane. Zobaczymy, czy uda się już wypełnić silos. O, i udało się wypełnić silos, więc podjedziemy teraz może do tego trzeciego wysypiemy. No okej, trochę pieniędzy udało mi się jeszcze zarobić na tym. No ale w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.